Dobra.
Radek Paczuski przed XTB KSW Colosseum 2. Witamy serdecznie. No jak emocje pytam tutaj wszystkich, no bo im bliżej do tej gali, tym domyślam się większe.
Witam serdecznie wszystkich. Emocje są coraz większe. Im bliżej do walki, tym emocje rosną. Nie mogę się już doczekać, szczerze mówiąc, całego tego widowiska, bo to będzie wielki event w historii polskich sportów walki. Cieszę się, że biorę w tym udział i szczerze mówiąc już nie mogę się doczekać soboty.
No już pytałem gdzieś tam o to, ale to chyba jest takie spełnienie marzeń, że gdzieś tam kiedyś ta kariera piłkarska i teraz też walczysz na arenie, można powiedzieć, piłkarskiej.
Wiesz co, nie łączyłbym tych dwóch faktów, jakoś tam stadionu piłkarskiego z tą walką. Ja już można powiedzieć o piłce w jakimś stopniu zapomniałem, od kiedy zacząłem swoją przygodę ze sportami walki tak na poważnie, trenuję codziennie i gdzieś tam ta piłka poszła w odstawkę tak naprawdę, jeżeli chodzi o mecze piłkarskie, to oglądam głównie mecze kadry narodowej, natomiast piłką aż tak się nie interesuję i ja aż bardzo tak tego nie wspominam, raczej staram się skupiać na swoim rozwoju fajterskim.
Ale jest coś w tym, że jednak rzeczywiście wróciłeś na stadion w jakimś stopniu. Jest to rzecz niecodzienna, że taka gala w takim miejscu, przy takiej ogromnej publiczności, to są dodatkowe emocje.
No przede wszystkim są duże emocje, dlatego że będzie tam 60 prawie tysięcy ludzi i bardzo, bardzo wiele osób będzie to też oglądało. Jeszcze dodatkowo walczę z Michałem Materlą, czyli legendą polskich sportów walki, człowiekiem, który stoczył wiele wspaniałych bojów. Jest niesamowitym wojownikiem, także fajnie, że skrzyżujemy rękawice i mam nadzieję, że zrobimy naprawdę fajne widowisko.
No ja chciałem jeszcze wrócić na chwilę do tej piłki, bo mówisz, że już aż tak nie śledzisz, ale poza kadrą zdarza się jakieś mecze oglądać? Jakąś masz drużynę, z którą sympatyzujesz poza Legią?
Wiesz co, jeżeli oglądam mecze piłkarskie, to z uwagi na to, jak jestem w odwiedzinach u rodziców, to mój tata jest tak wiernym kibicem piłki nożnej, że ogląda każdy mecz, niezależnie jaka drużyna gra, czy są Polacy, czy kurna Anglicy, ktokolwiek nie gra, jeżeli tylko piłka jest transmitowana, on cały czas jest przed telewizorem, więc przy okazji wizyt na pewno zdarzało mi się oglądać, natomiast jeżeli komuś mam kibicować, to tylko i wyłącznie Legia Warszawa.
Radku, powiedz, ile lat ty już trenujesz to MMA?
Pierwsza moja walka była w 2019 roku i tak naprawdę tą pierwszą walkę wziąłem z marszu, trenując tylko i wyłącznie kickboxing. 2-3 tygodnie przygotowywałem się pod MMA, także można powiedzieć 4 lata, ale pamiętajmy, że też po drodze miałem sporo przerw spowodowanych operacjami i kontuzjami. Natomiast ostatnie półtora roku, bo tak naprawdę od lutego zeszłego roku trenuję ciągiem, trenuję bardzo intensywnie, bardzo mocno i ten rozwój jest naprawdę bardzo szybki.
4 lata i walczysz z Michałem Materlą, czyli legendą KSW. Spodziewałeś się kiedyś, że ta kariera nabierze aż tak szybkiego rozpędu? Ja pamiętam jeszcze twoje walki, jeszcze wtedy to chyba było ACB, nie wiem, czy już się nazywało ACA.
Knockout, chyba to był w pierwszej rundzie. I teraz walczysz na Narodowym z Michałem Materlą. Sądziłeś, że ta kariera aż tak eksploduje?
Wiesz co, no ja zawsze mierzyłem wysoko, zawsze mierzyłem najwyższe trofea, a jeżeli chodzi o walkę z Michałem, no to już kiedyś ona gdzieś była planowana nawet na gali EFM przez tamtą federację i gdzieś były rozmowy, natomiast było wszystko o to, że ja znowu miałem kontuzję, więc to wszystko nie wypaliło. No ale cieszę się, że walczę na Stadionie Narodowym, że jestem, bo to trzeba przyznać, że czuję się wyróżniony w ten sposób, że walczę na stadionie, to jest jakaś nobilitacja dla mnie jako fightera. No i cóż, no oczywiście to jest pewien etap, ale to myślę, że nie jest najwyższe, co mogę osiągnąć w swojej karierze sportowej i oczywiście po stadionie będę stawiał sobie kolejne cele, najwyższe cele po to, żeby zostać mistrzem.
Właśnie, może to nie jest ta najwyższa rzecz, którą możesz osiągnąć, natomiast no, jest to na pewno, tak jak mówiliśmy, wyróżnienie. Natomiast ja chciałem zapytać o samego Michała Materlę, no bo wiemy, że tak przynajmniej się może wydawać, że jeżeli ta walka się potoczy w stójce, to raczej na twoją korzyść, natomiast no, w parterze wiemy, że Michał Materla no, zdecydowanie dłużej trenuje i zdecydowanie jest jednym z lepszych parterowców, myślę, w tej kategorii. Czy ty się obawiasz gdzieś tam tych sprowadzeń? Ćwiczyłeś wychodzenie z krucyfiksa o defensywne zapasy, czy raczej się nie przygotowujesz na taki scenariusz w ogóle?
Wiesz co, cała moja przygoda w MMA jak się zaczęła, to ja już od początku wiedziałem, że przeciwnicy będą chcieli mnie sprowadzać po prostu na ziemię i toczyć walkę w parterze. Więc tak naprawdę od kiedy zacząłem trenować MMA, głównie na tych elementach się skupialiśmy, więc obrony, obaleń, wstawania, no to są rzeczy, które naprawdę mielimy na każdym treningu, więc to nie jest mi obce. Też teraz w przygotowaniach trenowałem z Bartkiem Fabińskim, który z tego słynie, że cały czas przewraca, cały czas lubi toczyć walki gdzieś tam w parterze, więc myślę, że też idealny sparring partner, jeżeli chodzi o Michała. No, więc myślę, że jestem gotowy.
No właśnie, ta ekipa Nemezis ze Skry Sport przychodzi do was na sparingi. Jak duży wkład oni mają? Jak dużo się zmieniło, odkąd właśnie oni przychodzą do was na sparingi i pomagają wam w przygotowaniach?
Już od kilku miesięcy taką współpracę zawiązaliśmy. Każdego tygodnia sparujemy albo u nas, albo na Skrze. Mamy naszych zawodników jest około kilkunastu. Skra ma myślę, że nawet dwudziestu kilku zawodników, więc fajnie, że mamy okazję razem trenować, rozwijać się wspólnie, bo każdy coś wnosi, każdy ma inny styl, trochę inaczej trenuje, więc fajnie, że taka współpraca i przyjaźń jest zawiązana, trenujemy razem, rozwijamy się razem i przygotowujemy się razem do kolejnych walk.
Czy Damian Janikowski pomagał ci jakoś wyjątkowo? On już walczył z Michałem Materlą, także wie, co potrafi twój przeciwnik.
Z Damianem tak, rozmawialiśmy na temat walki z Michałem, natomiast nie specjalnie dużo trenowaliśmy ze sobą. Zdarzały się treningi, że trenowaliśmy razem, ale głównie jeżeli mamy wymienić tutaj dwie osoby, z którymi najwięcej rund zrobiłem, no to Bartek Fabiński i Przemek Szyszka.
Ja tutaj dzisiaj z okazji Dnia Dziecka wszystkich pytam, kim chcieli być, jak byli dziećmi i ulubiona potrawa z dzieciństwa, jak to u ciebie wygląda?
Ja zawsze chciałem być sportowcem zawodowym, także udało mi się spełnić to marzenie. Ulubiona potrawa z dzieciństwa to jest prosta odpowiedź, kulki na mleku.
Ja tylko jeszcze wrócę na momencik, zostawiając te przyjemne gastronomiczne tematy. Wrócę do tego, co cię czeka, do tej osoby rywala, do Michała Materli. Wiemy dobrze, co tam ostatnio go spotkało, wiemy dobrze, że dla niego ta walka też ma jakieś tam znaczenie. Z drugiej strony niektórzy mówią, że ta porażka w tym pojedynku może oznaczać przez niego zakończenie ostateczne, chociaż on kończy bez przerwy tę karierę, może oznaczać zakończenie przez niego kariery. Zakończyć karierę Michała Materli, to jest coś, co ci tam też w głowie siedzi?
Wiesz co, ja Michałowi życzę, żeby jego kariera trwała jak najdłużej, jak najwięcej walk, żeby toczył i żeby przede wszystkim był zadowolony z siebie, żeby zdrowie mu towarzyszyło. Nie myślę w ogóle w ten sposób o tej walce. Ja tylko i wyłącznie skupiam się na tym, żeby wygrać ten pojedynek. Szykuję się na najlepszego Michała Materlę i mam nadzieję, że we dwóch staniemy po prostu na wysokości zadania i stoczymy fajny bój.
A odnosząc się jeszcze do tej walki na AFM-ie, myślisz, że jak bardzo to przeciągnięcie tego pojedynku działa na twoją korzyść?
Nie, no zdecydowanie działa na moją korzyść. Myślę, że w tamtym momencie nie byłem jeszcze wykształconym zawodnikiem MMA i miałem dużo więcej braków. Teraz w tej chwili już naprawdę wiele, wiele pracy wykonaliśmy i te efekty czuję. Zupełnie jestem innym zawodnikiem niż wtedy, także <laughs> na pewno to bardzo na korzyść moją.
To wracając jeszcze do Michała Materli, czy ty oglądałeś ten film, który premierę będzie miał jutro oficjalną, albo czy zamierzasz go obejrzeć? No stawiam, że raczej nie przed walką.
Wiesz co, nie widziałem, ale słyszałem, że bardzo fajny film, na pewno obejrzę po walce. Jakoś teraz nie miałem czasu na takie rzeczy w ogóle, ale po walce tak, na pewno obejrzę.
Nie oglądaj, bo podobno jest fajny, także jeszcze go może za bardzo polubisz i będzie słaby pojedynek. To co, no to dziękujemy i widzimy się jutro na ważeniu.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo i pozdrawiam wszystkich kibiców.
Dzięki. Kurwa, ostrość punktu.